Witaj w portfelu. Cyfryzacja zapukała do naszych drzwi już dwadzieścia lat temu, ale dopiero teraz powstał system, który się nami zaopiekuje. Niestety nie za darmo, ale dużo taniej niż żywy opiekun. Zasubskrybuj ten kanał i nie przegap nowego materiału o zarabianiu i oszczędzaniu. Co to jest ta teleopieka? O teleopiece zrobiło się głośno w dwa tysiące siedemnastym, gdy media donosiły, że program jest częściowo wspierany przez organizacje samorządowe, fundacje lub stowarzyszenia pomocowe. To dobrze, bo to oznacza niższe ceny, ale co to właściwie jest? Jest to zdalna opieka, czyli taka za pośrednictwem internetu, która polega na monitorowaniu osób starszych. Ale nie jest to zwykła kamerka internetowa. Działa to tak, że specjalna kamera ze specjalnym oprogramowaniem i czujnikami ruchu zamieszczona na drzwiach lub na opasce gromadzi dane o codziennej aktywności pacjenta. Dane z czujników zbierane są przez rejestrator zainstalowany w domu podopiecznego. Zbierane informacje podlegają przetwarzaniu przez moduł sztucznej inteligencji i odpowiednio reagują w sytuacjach przekroczenia parametrów alarmowych. Informacje o sytuacjach niepokojących przekazywane są do opiekunów lub centrów alarmowych. Kto zbiera dane i co z tym robi? Jak czytamy na stronie NaszSenior, teleopieka to systemy, które oferują firmy medyczne lub opiekuńcze. Zakres świadczonych usług jest różny w zależności od firmy i wykupionego abonamentu. System teleopieki jest adresowany do osób starszych i niepełnosprawnych, które mieszkają same i chcą być niezależne. Takie zdalne wsparcie opiekuna daje poczucie dyskretnej opieki z możliwością szybkiej reakcji w stanie zagrożenia. Oznacza to, że zdalna opieka pozwala na bezpieczniejsze życie we własnym domu, bez konieczności przeprowadzki do domu opieki. Ile kosztuje teleopieka? Cena za nadzór elektroniczny, przepraszam za to określenie, kosztuje od sześćdziesięciu złotych w górę miesięcznie. W związku, że senior czy niepełnosprawny i tak ponosi wydatki na leki, to nie analizowałem tych droższych ofert, więc w najtańszym pakiecie dostaje się opieka prowadzona przez dwadzieścia cztery godziny na dobę przez wykwalifikowany personel, uruchamianie procedur alarmowych w przypadkach nagłych, czyli wzywanie karetki, lekarza, opiekuna społecznego lub bliskich, telekonsultacje medyczne ogólne i specjalistyczne w cenach rabatowych, wizyta opiekuna socjalnego jeden raz w miesiącu, instalacja i obsługa urządzeń, możliwość dodania automatycznych systemów bezpieczeństwa. Uważam, że jeśli teleopieka działa tak sprawnie, jak ją malują, to oznacza, że mamy solidne wsparcie ze strony elektroniki. Ja trzymam kciuki za rozwój tego systemu i proponuję twórcom również dodatkowe funkcje, jak zdalne wsparcie psychologa dla pacjenta lub nawet animatora, który umili mu czas. Kolejny materiał już w przygotowaniu, więc zapraszam do subskrybowania kanału. Potem możesz kliknąć w dzwoneczek, a wówczas zostaniesz poinformowany na maila o nowych felietonach. Tymczasem dzięki i do następnego.